Ja nie mogę. No, nie! Ale jest dobrze. Skręcamy w prawo. Dobra. Tylko nie! Uff, Boże! Myślałem, że się zrobię stronę, tak głupie. Nie. Jest dobrze. W prawo. Weź to ode mnie! Daj mi zagrać, kurde, nie! Już mnie kamerują, gnoje jedne. Weź to ode mnie. Jestem pierwszy, jak to zrąbiesz, się zabiję, kurde. Nie, już to ścigałem, nie! Nie co ci jeden, spadł, nie! Nie, nie, o Boże. Czekaj, nie, dobrze, teraz to normalne wyskocznie. A, frajer, ja myślałem, że się wrąbię. Idź stąd. Bierze, mały. Boże. Boże! Jaki zrąbany zakręt, to nie mucha? To nie mucha. Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo <laughs> dobrze to wiem, że porwę ją i utopię w wannie.